Witamy na kanale Animalni. Cześć, Indusia ma cieczkę i ta bidulka już od 10 dni, wyobraźcie sobie, nie wychodziła na spacer bez smyczy. Tragedia. No ale nie o Indusi będziemy dzisiaj opowiadać, ani o jej koniecznym mizianiu, tylko będziemy opowiadać, proszę Państwa, o psiej bezdomności oraz o przypadkach coraz częstszych niestety pogryzień przez psy. Dlaczego to się dzieje? Czy macie jakieś pomysły? Czy możecie mi powiedzieć? Czy możecie napisać w komentarzach? Macie teraz tą chwilę, jak ja się będę miział z Indusią, żebyście wpisali, dlaczego waszym zdaniem, skąd się bierze u nas psia bezdomność i pogryzienia przez psy. Jesteśmy narodem jednym z najbardziej zapsionych w całej Europie. Natomiast poziom edukacji u nas, szanowni państwo, dotyczącej tych oto czworonogów, zresztą psów i kotów, jest naprawdę na niskim poziomie. I ten kanał jest po to, aby temu zjawisku zaradzić, proszę Państwa. Tak jak z leczeniem różnych chorób, tak samo i z psią bezdomnością najskuteczniejsza jest zawsze profilaktyka. I profilaktyką w tym przypadku będzie zwiększanie poziomu edukacji i wiedzy na temat potrzeb zwierząt, które pomogą nam z jednej strony...
Proszę mi wybaczyć.
Tak, proszę Państwa. To kamerzystka zakaszlała. I to było jej ostatnie kaszlnięcie w tym kanale.
To nie moja wina.
Jesteś zwolniona.
Jestem przeziębiona.
Koniec. <clears throat> Bądźcie miłymi dla innych ludzi, tolerujcie różne rzeczy, ale no bez przesady. Profesjonalizm przede wszystkim. Indusia, proszę do mnie. Wracamy do tematu głównego. Mianowicie pogryzienia przez psy i bezdomność. W jaki sposób edukować ludzi, w jaki sposób przekazać jedną spójną wiedzę, aby wszyscy wiedzieli, na czym polega socjalizacja szczeniąt. Jakie są najważniejsze komendy, jak je szkolić, jak je uczyć. Zakaszel jeszcze raz i... Szanowni Państwo, bardzo Was przepraszam. To się nigdy więcej nie powtórzy.
Już.
Nas być może w przyszłości sztuczna inteligencja zastąpi, ale Ciebie, kamerzystko, zastąpi statyw. Generalnie <clears throat> psia bezdomność to wiedza. I ten kanał jest po to, żeby ją szerzyć. Tylko na razie ma jeszcze
Siri się włączyło.
zbyt małe zasięgi.
<laughs> Siri się włączyło.
To wyłącz.
<laughs> Tak możemy.
Możemy już kontynuować? Na razie ma zbyt małe zasięgi ten kanał, aby móc mówić do szerokiej rzeszy ludzi, a z drugiej strony potem powtarzać się bez sensu. Dlatego na tym do uzbierania powiedzmy 50 tysięcy subskrypcji będę dawał Wam wartościowe treści. Natomiast w momencie, w którym już przebijemy ten poziom, <laughs> Natomiast w momencie, w którym przebijemy ten poziom, to opowiem Wam, to stworzę już taki profesjonalny kurs i oddam go Wam za darmo. To nie jest kanał, który ma sprzedawać moje umiejętności jako trenera psów. To jest kanał, który ma Was nauczyć, w jaki sposób pracować z psami. Bleh. Po co Wam te psy, cholera, brudne wszystko. Kończymy to, subskrybować i już na razie.
Pa, pa!